Yo, w kolejnych przygodach Super Mario sześćdziesiąt cztery Splitscreen Multiplayer. Jak widzicie, ktoś tu się bardzo dobrze uparzył.
To ci zaraz, zaraz, zaraz dam.
Karmę dostał. Zbieramy coiny, Mario. O, dwie muszelki.
O! O, fajnie.
Nie wiecie? Kto straci pierwszy? Ten przegrywa oczywiście. Żebyś myślał, że wygrasz, że ty stracisz.
Mhm, no.
To jest fajna zmiana. Nie będzie tak, że jedna osoba chwyci muszelkę i druga patrzy. Bo nawet tych można zabić.
O nie. Kamera.
Dawać kasę. O ja.
Ja kamer kamery nie... O, tak, widzę.
Dun, dun. Dun, dun. A, nie!
Ha!
W ścianę trafiłem. Nintendo! O.
O, coiny jakieś tutaj są. Nagle się zrespiły, po... po...
To jak ułożysz to przy...
Wow, wow!
To się respią.
Prawie straciłem muszelkę. Dalej mam muszelkę. Dominacja genetyczna. Myślę, że...
Ja idę po to oko.
Ja myślę, że to dominacja genetyczna, że dalej mam muszelkę.
Mamy te same geny.
No wiem, tylko że użyłem pięć procent mózgu.
Ja trafiłem w border, kurde.
O, o!
O, gdzie te coiny idą? Wpis.
On!
Um, i, i jak ty to...
Niechcący zebrałem.
Jak on to... No to nie jest dominacja genetyczna. Dobra, mamy coiny, więc ja wskakuję do środka, jak ta lawa skończy się.
Okej. No, nie mo... Kurde, głupi buli.
I tym razem Wojtek stracił muszelkę pierwszy.
No. Pierwsze trzy sekundy. No, ej. Co jest? Ej, co jest?
O, możesz windą jechać.
Co jest? Co jest? Jakiś drift jest nagle. Nie mogę stać w miejscu, cały czas mi się...
Dobra, ty jedź windą, a ja idę tą ścieżką.
Okej.
<laughs> Jak się wszystko zatrzymało.
A u kulki.
No, nie lubię cię, buli. Żelazko.
Żelazko.
Żelazko. Do prasowania. Bitwa nad lawą. Most lawy! Nie!
<laughs>
Epicka bitwa na moście.
Wow! Dobra.
Okej, po kolei. Po kolei, po kolei. Dobra, ja już jestem.
Okej, ja zaraz tam będę. Jeszcze kilka małych skoczków.
Powiem się z tym e, waterfallem z lawy można było na górę wskoczyć.
Tak, można to zrobić.
Nawet chyba z samego dołu, jak się nie mylę. A, bo tutaj już jest, właśnie z samego dołu aż tutaj.
O, ładno, możesz łapać.
Oj.
Let's go! sto procent mamy.
Mhm.
To teraz pustynia chyba, co nie?
O nie, ja pustyni aż tak bardzo nie lubię.
Dobrze myślę?
Tylko lubię, ja tylko lubię, jak się jest w piramidzie.
Ta pustynia.
Mi się wydaje, albo źle pamiętam.
O, pamiętam. Co tu jest świat? Teraz już nie ma te czegoś takiego. Co nie?
No.
Już wszystko wi- wiemy. O, pamiętasz ten moment?
Coiny.
Nie, nie, nie!
Nie! Nie, nie, nie! Nie! Nie, nie!
Nie! Nie!
Aha. Trzeba mieć muś e, muśla, żeby go chyba zabić, a ty... A tam jest muśla. <gasps> Eee.
Kogo zabić?
Tego połki.
Nie, można Grand Pan zrobić.
Aha. Ale i tak chcę muszelkę.
Przy nim.
Ej, bo moja kamera jest popsuta.
Um,
Hmm, zbierz szybko jakąś gwiazdkę łatwo, na przykład w tej piramidzie zbierz.
ja chciałem tego klepto uderzyć. On chyba tu lata gdzieś. Prawda?
Jest tam.
On chyba zawsze tu... Nie. Co on tam robi? Proszę pana. Dobra, idę łapać to.
Bo to jest taki i tego łatwo.
Opa, leci tam jednak.
O.
Come back! You stupid motherfucker! O nie, nie mów mi, że polecę tam. O!
Ledwo co. Okej.
A ty dalej żyłeś.
No.
Bo widzę twoje życie.
Bo żyłem, ale nie mogłem <laughs> nic robić, bo nic nie widziałem.
Teraz robię speedrun do gwiazdki. Trzeba wing cap złapać od razu.
O, misklik.
Yeah, of course.
No, jak zawsze. Okej, teraz jakie gwiazdki robimy?
Ja speedrun robię.
Czyli? Jaką gwiazdkę?
W piramidzie.
A, i na tych czterech filarach stanąć?
Nie, po prostu to łapię. Taka łatwa gwiazdka.
A, tą! Zapomniałem, że się nie zebrałeś.
<laughs>
<laughs>
Luigi, Luigi, oh yeah.
Luigi, o ja, o ja.
Oh yeah. <laughs> You fuck. I knew you would do it. Teraz można z pilarami. No, zabijasz mnie! Frajer.
Teraz muszę życie łapać.
Musielka. Nic nie widzę, nic nie widzę.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Okej. What? What? Czemu mi się popsuła muszelka? Smutno mi.
Because you're a dumbass, Mario.
Nieprawda. A po drugie, nieprawda.
Idź łap czerwone coiny, Mario.
Wow! Wow! Sticky! Sticky! Czemu mam łapać w ogóle czerwone coiny, jak robimy, idziemy do piramidy?
Nie wiem. Ale można zrobić tak, że ty złapiesz gwiazdki, ja wejdę i chyba by się zaliczyło.
No, ta. Tylko zginąłem. Taki jedyny problem. Ale problemo. Gonię cię. Save me, brother.
Let's go, Mario!
No, to trzeba poczekać.
Oh.
Czerwone coiny. Wow! Wow!
You're dead again?
No bo tak się...
Fuck it, I'm going in! I tak jeden tylko mamy.
Bo się zrespiłem i od razu spadłem.
O!
S?
Czy to znaczy, że ja muszę sam walczyć z bossem?
Tak. Ja tutaj zostaję.
Okej.
Albo się zginiesz.
Okay. I'm, I'm gonna win. I'm gonna win for you, Mario.
Okej.
Where's the fucking camera?
Mm, ale serowa ta gwiazdka dzisiaj wygląda. Tak...
O, tepnęło cię.
O, dobra, wracam. Aha, nie można, bo tepa.
O.
Okej.
Bo tam i tak dwie gwiazdki są. Zrobię normalne wejście.
Wow, gdzie jest muzyka dramatyczna?
Nie wiem.
Ej!
No nie mogę go bić? Coś jest skliczowane?
Uderzyłem. Mm.
U, u.
Ups.
Tak w Minecrafcie Steve powinien robić.
Mm.
U.
O. O! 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 Co on zrobił?
Kompo.
No!
Mario!
<laughs> Poświęciłem się.
Coś jest nie tak.
O! Yeah. To było moje ostatnie życie.
Mario!
jeden v jeden. jeden v jeden.
A nie, nie masz żyć już.
No.
Moje.
Serowa gwiazdka.
I'm a Luigi and I'm a, I'm a tired.
Wow.
Doing everything for this red plumber, man.
Ptaszek. Ok.
Okej, znowu na trzech, czterech filarach i możemy od razu na górę wtedy wejść. Czy idziemy normalnie?
Tam i tak dwie. Można też normalnie, bo dwie gwiazdki tam są.
No, okej. Ej, niech ktoś się zbierze czerwone coiny, może. I może nawet y, y, coin, zróbmy... Ej, ej, po cztery gwiazdki zróbmy.
Tak, cztery gwiazdki.
Dobra.
Cztery gwiazdki.
Cztery gwiazdki naraz, to będzie dobre.
Collect everything. Babam!
Wow! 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 Wow!
Nie, nie, nie!
Mm.
Hosea!
Stój w miejscu, stój w miejscu, Mario. Mario. No zrób to, ten trik. No co on robi? No, co on robi?
Ja muszę wszystkie coiny zbierać.
No bo mam... Mm.
O.
Okej, to ja też to mogę zrobić.
Ciekawostki Emila. W tym poziomie jest Quicksand. I Quicksand jest takie dobre.
Nie pomogę ci! Wow! Wow!
Quicksand jest tak świetny, że w każdym romhacku Kaizo zostały dodane. A ja nie chcę tego chyba. Ja chcę to.
Au! Au!
Ktoś może zrobić ścianę i udawać, że to jest normalna ściana, to... Okej, on po prostu skoczył. I udawać, że normalna ściana to tak naprawdę jest quicksand. O tak, ekstra życie dla Luigiego.
Mm. Mm.
Dobrze się bawisz, Mario?
Nie.
Łapiesz te coiny?
Bo... No!
Łap, łap coin. Łap.
Wow!
Mario, rób coś w końcu ze swoim życiem.
Mm. <laughs> Save me, brother! Brother, where are you?
Jestem w oazie, kąpię się, Mario. Uuu, jak przyjemnie tu jest. No ten, ten frajer chce zabrać czapkę.
Tasina.
Wtedy byśmy dostawali dwa razy damage'u więcej.
U, jaki śmieć! Zabrał mi, gdy byłem uderzony.
No nie, ja też nie mam. No nie. Przez to, że ty nie... No what the f...
O!
Teraz masz...
Wow! Wow! Zabiłem. O.
Yes, mam czapkę z powrotem.
A i zabijam połki. Uuu, no czemu to mi nie działa, Emil? Co ja źle, co ja źle robię?
I Z, I Z.
A i Z.
I Z.
Co ja źle robię? A i Z.
Nie wiem.
Co, co?
Przeciwnicy jakąś dziwną... O no. Dziwny zasięg mają przeciwnicy.
A I Z, A I Z.
On znów ma tą głupią czapkę.
A I Z. A I Z. A I Z. A I...
O, I'm dead.
A I... O fuck, to szybko chodź, bo zaraz zginę. A I Z. A I... Da for me. Bo H P nie mam.
Okej, ja idę się wykąpać, żeby dostać życie. Uuu, yeah.
jeden v jeden mam z nim.
Dostajemy podwójny damage. Fuck you.
Aha, ptasina.
Okej, ile mamy tych coinów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeden gdzieś został.
Pewnie gdzieś w niebie. Tam widzę. Jest tam dalej. Potrzebuję czapkę. U.
Dalej czapki swojej nie mam.
Nie wiem, ja zabrałem.
Spokojnie.
Albo się ci znowu zabrał.
Nie, nie chcę tak żyć. O nie!
Dobra, normalnie go zaraz biję, bo...
O, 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 <laughs> Mario!
Ups, misklik, mis, missing.
Muszę się wykąpać teraz, a ja nie chciałem.
Czemu Luigi nie chciał się wykąpać?
Bo ja lubię być śmierciuszkiem.
Wow!
Jak chłopcio.
Wow! Oczywiście, zginąłem.
O, yeah!
<laughs> Nie gin. Jak ty zginiesz, to...
To koniec świata. A po ty żyć już nie masz.
No.
To my nie...
Cały czas podałem do quicksandu cały czas.
Okej, to nie zrobimy tego trika.
Jakiego? A no, nie.
Ale i tak wezmę najwięcej coinów, ile się da.
Po co?
No bo już wszystkie wziąłem, no to już masz na sto coinów.
Albo mi jakoś dać live yy, shrooma, jak jest jakiś.
Nie wiem.
Nie wiem, ale się dowiem.
Te coiny jeszcze wezmę. Jak już tyle coinów mamy, to sto coinów można spróbować. Normalna muzyka? Please, no.
Bo jak ja wziąłem.
Powinno wystarczyć. Czy Mar- jest Mario żyje?
O! I'm back.
Dobra. Gdzie jest to niebieskie?
Tu.
No i git.
No jakbyśmy nie zabrali, to chyba byśmy dali radę. Stupid Goomba.
Tutaj w piramidzie nie ma wielu coinów.
No jest trochę.
Ale nie masz tak dużo.
Nie sporo. Ziczko. U, ku...
Tu, tu.
Uuu, kolejne życie.
Przyda ci się.
Wiem. Tego zbieram. Pierwszy.
Pierwszy.
No to nie zbieram coinów. Mm.
No tutaj skrót jest, a nie kret. Skrót. Że można ten kamień po prostu wskoczyć.
No czemu nie posiejesz skrócik?
Bo chciałem coiny zebrać więcej.
Okej.
Nie zapisałem, bo nie potrzebujemy, prawda, Mario?
Dobra, to cię spycham. W takim razie. W przeciwnym razie nie wiem.
<laughs> Haha, jestem na górze.
O!
Nie, nie, nie.
Hello, Luigi. Luigi, don't let, don't leave me.
Dobra, jeden z nas będzie musiał sekrety zrobić, a drugi wejdzie na górę.
To dla mnie jak, jak chcesz.
Ten...
Luigi, wait! Luigi!
Ja szybciej idę, to mogę zrobić sekrety.
Czemu mnie?
Because... Bo karma wraca, Wojtek. Karma wraca, pamiętaj o tym.
Uuu, nic nie widziałem. Pierwszy. Pierwszy.
Fuck!
Mm.
Źle skoczyłem.
Ej, to, to, ej, to się zabij i ten, i przywróć się do mnie. Może. Wróć do mnie. Come back to me.
Mogę ci ufać, Mario?
Nie.
A, za późno.
<laughs>
To, to. Come here. Come here, come here.
No.
Come here. Trzy.
Cztery i pięć. No i Sigma.
I będzie gwiazdka.
Okej, dacie sekundę, łapię swoją gwiazdkę.
Będzie gwiazdka.
Trzy, dwa, jeden, łapię.
Nie, bo tu jest wolno. Nie, kurwa.
<laughs> Ale żartowałem. <laughs>
Czemu ja tak spadłem w dziwny sposób?
Nie wiem.
Jak ja wyskoczyłem stamtąd.
Bo jest stresowany, że to serio złapię.
Ja, ja wiem, że ty byś to złapał.
Mm-mm.
Tak jak w poprzednim filmie inną gwiazdkę. Czy to w tym było?
Że w tym lawa.
Ej, w tym, w tym już się stało.
Tam...
Lawa, lawa, lawa.
To to było misklik, <laughs> a nie.
Dobra, ja tam zaraz przyjdę. Lupa, up in here, up in here. Łap to. Ło! No moje trudniejsze jest do złapania.
No.
Więc teraz chyba tylko czerwone coiny zostały. I koniec będzie.
No. Ostatnia gwiazdka.
Ja już złapałem wszystkie raz. Ale nie mogłem złapać, bo Mario zginął.
Nie. To ja zginąłem, to ta prawda, nie Mario.
Ty jesteś Mario.
Nie.
Jestem Luigi.
Okej, okay, ja wszystkie latające zbiorę tym razem na sto i dwie kreski. Tym razem mi się uda.
A, kitaki. Ty, on tu. Co on tu robi?
Wow! Wow! Poczekaj tam. Poczekaj ta.
Już za późno, już poleciałem. Czas nie czeka na nikogo. Panie Wojtku.
Aha.
Panie Wojtku.
<laughs>
Teraz poczekam. Łap, złap sobie życie w tamtym pudełku. Okej, no to nie. Przyda ci się to życie, przyda. Mario, you need to eat one up mushrooms to stay alive. Please don't.
Nie!
Don't fucking die this time. Oh my god, this guy. My brother cannot do anything.
Ja nie umiem grać ten level. Jestem bąbelką teraz, bez y, Mario.
I literally need to do everything.
Czemu jesteś Papyrus? Albo Luigi. Połączony.
Papyrus nie ma głosu tak jak ja. Czy słyszałeś, kiedy Papyrus kiedyś coś powiedział?
Nie.
No właśnie, to jest niemożliwe. Oh, fuck you.
Bird up.
Nie ukradł mi czapki, prawda?
Okradł ci. Widzę, że ma. Bo zabrał mi.
Oh, oh.
Hello. Do mnie.
Hello, my brother.
Gonię cię! Uuu, zrobię...
What did you say about my brother? That's not the street, that's my brother.
Nie, czemu Lion King? Kurde, ja byłem na tym filmie, ja byłem, no. Tym Mufasa.
Czemu?
Nie wiem. A ci la, la, już nie pamiętam, jak się nazywał.
Co cię poniosło, żeby iść na ten film?
Nie wiem, z, wuj, z wuj, wujkiem i ciocią <laughs> byłem.
Mhm. Pozdrawiamy wujka Piotrka i ciocia Ulę.
No oczywiście.
What did you say by my brother? That's not the street, that's my brother. Gdzie jest ten głupi koń czerwony? Ostatni. Tutaj? Tak.
Ten, ten film był, był może trochę lepszy przez to, że mieliśmy jakieś e, efekty jeszcze mieliśmy, że jakiś, jak padał deszcz w filmie, to padał deszcz, kurde, w kinie.
Hmm. A i, a i byliście mokrzy pod koniec?
No.
Free kąpiel.
Czego oni to nie wymyślą? Czemu to, to wygląda, jakby rybki tam pływały w tornado, nie? Fishnado.
No.
Nawet jest tornado serkinów, taki film.
Wiem.
Sharknado.
I tam jest dużo śmierci.
Kolejny świat na sto procent i to jest kolejne zakończenie naszych przygód. Także do następnego razu, gdzie będzie kolejny świetny świat z wodą. Yo!